Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co, mam wrażenie, często pojawia się w rozmowach, zwłaszcza kobiet, o tym pragnieniu związku z takim, no, męskim mężczyzną.
Mhm.
Kimś odpowiedzialnym, wiesz, takim, co daje oparcie, przy kim można poczuć się bezpiecznie, może trochę odpuścić tę wieczną kontrolę.
Tak, to jest bardzo częsty temat, ale od razu pojawia się też ta druga strona medalu, prawda? Ta frustracja.
No właśnie. I pytanie, gdzie ci mężczyźni są? Naprawdę ich nie ma, czy...
Czy może my ich nie widzimy albo nie wpuszczamy do swojego życia? Wiesz, zanim zaczniemy szukać na zewnątrz, może warto najpierw zajrzeć do środka.
Co masz na myśli?
No, czy jest w nas przestrzeń na takiego partnera? Czy nasze jakieś wewnętrzne, no nie wiem, oprogramowanie, nasze schematy w ogóle pozwalają mu się zbliżyć? Może problem nie tkwi w braku facetów, tylko...
Tylko w nas samych, w tym, że nie potrafimy zrobić miejsca. Ciekawe, co to właściwie znaczy, to robienie miejsca w kontekście związku?
To znaczy przede wszystkim odpuszczenie tej ciągłej potrzeby kontroli, bycia taką, wiesz, ogarniaczką wszystkiego.
Mhm, znamy ten typ.
No właśnie. A to nie chodzi o jakąś słabość, broń Boże, raczej o zaufanie, o to, żeby zaufać, że ten drugi człowiek też potrafi, że da radę, że można na nim polegać.
Zaufanie. No tak, to brzmi prosto, ale często jest takie trudne. Skąd się bierze ten brak zaufania, zwłaszcza do mężczyzn, bo o tym mówimy?
Oj, korzenie często sięgają bardzo głęboko. Do dzieciństwa. Doświadczenia z ojcem są tu kluczowe.
Z ojcem?
Tak. Jeśli tata był, powiedzmy, nieobecny emocjonalnie, albo fizycznie, albo słaby, taki, co sobie nie radził, lub wręcz przeciwnie, był postacią zagrażającą, nieprzewidywalną.
Rozumiem.
To mała dziewczynka, żeby przetrwać, musiała nauczyć się radzić sobie sama. Wykształciła pewne strategie, samowystarczalność, kontrolę, no i poleganie tylko na sobie.
I te strategie, które kiedyś pomagały, teraz w dorosłości?
Teraz przeszkadzają, stają się blokadą w budowaniu bliskości, w oparciu się na partnerze. Pojawia się taki wewnętrzny głos, taki sabotażysta, który szepcze: sama wiesz najlepiej, on i tak nie da rady, lepiej zrób to sama.
I pewnie nie wystarczy sobie powiedzieć, od dzisiaj ufam.
No niestety, tego głosu nie da się tak po prostu przegadać jakimiś afirmacjami. To jest często zbyt głębokie. Potrzebne jest spotkanie. Takie prawdziwe spotkanie dorosłej kobiety z tą małą, może zranioną dziewczynką w środku. Zaopiekowanie się nią.
Czyli praca bardziej wewnętrzna, terapeutyczna.
Dokładnie.
Okej, czyli przeszłość indywidualna ma ogromny wpływ. A co z szerszym kontekstem? Rodzina, może nawet poprzednie pokolenia. Czy to też ma znaczenie?
Ogromne. Mówimy tu o perspektywie systemowej. Jesteśmy częścią systemu rodzinnego, a ten system jakby pamięta, ma swoją historię.
Jak to pamięta?
No, jeśli w historii rodu, powiedzmy, kobiety generalnie cierpiały przez mężczyzn, bo byli nieobecni, słabi, może nadużywający alkoholu, przemocowi, to może istnieć taka nieświadoma lojalność.
Mhm.
Wiesz, takie poczucie, że skoro babcia cierpiała, prababcia cierpiała, to ja nie mogę być szczęśliwa w związku z mężczyzną, bo to byłaby zdrada.
Brzmi mocno. Czyli nieświadomie trzymamy mężczyzn na dystans?
Tak. Albo wybieramy takich partnerów, o których podświadomie wiemy, że, no cóż, nie udźwigną tej relacji, że potwierdzą ten stary wzorzec.
Albo kastrujemy tych, którzy potencjalnie by mogli. Przez krytykę, kontrolę, ten ciągły brak zaufania.
Dokładnie tak. I ważne, to nie jest niczyja wina. Ale zobaczenie tego mechanizmu, tej dynamiki, to już jest nasza odpowiedzialność. Krok do zmiany.
Skoro te blokady są tak złożone, to może ten męski mężczyzna, ten ideał, o którym mówiliśmy na początku, to jest po prostu jakiś mit, coś nieosiągalnego.
Wiesz co, ja myślę, że nie. Że taki mężczyzna istnieje. Ktoś, kto ma swoje centrum, kto jest stabilny, obecny, kto nie szuka w partnerce matki albo terapeutki. Ale on też ma swoje granice. Nie będzie tolerował braku szacunku, ciągłej kontroli, tej emocjonalnej kastracji, o której wspomniałeś. Prawdziwa męskość, taka dojrzała, ona nie musi dominować. Ona chce stanąć stabilnie obok kobiety, ale potrzebuje na to miejsca. Potrzebuje zgody.
Czyli podsumowując, wygląda na to, że kluczem do spotkania takiego mężczyzny jest najpierw spotkanie się ze sobą, z tym, co w nas samych blokuje tę możliwość.
Zdecydowanie tak. Świadomość własnych historii, tych osobistych ran, ale też tych historii rodowych, pozwala przestać je bezwiednie powtarzać.
Zrozumieć schemat, żeby móc go przerwać.
Dokładnie. Chodzi o to, by zaprosić partnera do życia z poziomu dorosłości. Nie jako wybawiciela od naszych braków, ale jako równego sobie człowieka, w godności. I myślę, że właśnie tam zaczyna się prawdziwa, dojrzała miłość.
To daje do myślenia.